Zewnętrzna nagrywarka Asus S D R W zero osiem D dwa S U Lite. Jeśli poczułeś już brak napędu w swoim ultrabooku, to zastanów się nad tym rozwiązaniem. W zestawie dostaniemy kabel U S B, oprogramowanie i instrukcję. Nagrywarka działa przy pomocy kabla mini U S B do dwa razy U S B. Asus S D Lite potrafi nagrywać płyty D V D z ośmiokrotną prędkością, a płyty C D z prędkością maksymalnie dwadzieścia cztery. Napęd jest dostosowany do pracy w systemie Windows osiem. Waga samego napędu wynosi zaledwie dwieście osiemdziesiąt gram, a wysokość to dwa centymetry, więc posiadanie go zawsze przy sobie nie będzie żadnym problemem.